Przyszłość Afryki będzie musiała być po prostu wykuta w wojnie. Bardzo dużo krwi będzie musiało być przelanej, bo to Afryka musi walczyć o swoją geopolityczną przyszłość. Chiny, Stany Zjednoczone, ONZ, możemy tam przychodzić z ogromnymi pieniędzmi, możemy tym ludziom, te państwa próbować pomagać budować infrastrukturę, rolnictwo, szkolnictwo, to wszystko. Ale w momencie, jeżeli przeciwko człowiekowi tak naprawdę zaczyna walczyć planeta, bo powiedzmy, że jest zmiana klimatu, tak? No to nie ma siły, która by była w stanie to opanować wszystko. Ludzie zaczynają migrować, ludzie zaczynają przemieszczać się do miast, na północ, do Europy też.
Do Europy. Witam Państwa. Dzisiaj naszym gościem będzie prezes Abha Seed Foundation Fund, pan Łukasz Przybyszewski. No, jeden z najlepszych speców w Polsce, jeśli chodzi o kwestie afrykańskie, szczególnie o ten region, o którym dzisiaj będziemy chcieli porozmawiać. No, jeden z większych punktów zapalnych na kontynencie afrykańskim, czyli region Sahelu, dokładniej trzech państw: Mali, Nigru i Burkina Faso. A dlaczego właśnie o tym regionie chciałbym dzisiaj z moim gościem, naszym gościem porozmawiać, to Państwo przekonacie się za chwilę. Witam.
Witam, dzień dobry.
Witam. Zacznę od takiego pytania. Co jest największym problemem Sahelu? Hunty wojskowe, dżihadyści, czy może rosyjscy najemnicy?
Tak naprawdę największym problemem, a raczej czynnikiem problemotwórczym tutaj, jeśli chodzi o kontrolę regionu Sahelu, to jest sam fakt rozmiaru. To są 3 miliony kilometrów kwadratowych. Obszaru, który jest tak na dobrą sprawę względnie prawie zawsze płaski i przy tych tak dużych odległościach, jeżeli mamy jakąkolwiek destabilizację, tak, jeżeli mamy jakiekolwiek powstania, organizacje terrorystyczne, najemników, tak, czy konflikty, to opanowanie tam sytuacji wymaga strasznie dużych nakładów, strasznych środków. Logistycznie jest to też bardzo trudne zawsze do zrobienia. Drogi są też fatalnej jakości lub często ich nie ma, tak? Także to głównie ta logistyka.
Czyli co, głównym problemem jest brak możliwości wystarczającej kontroli władz centralnych nad terytorium całego państwa.
Tak naprawdę tak. I poza tym jeszcze mamy tam wciąż ludy, które żyją jak koczownicze, tak? I one nie respektują granic w ogóle, także tak naprawdę na przykład Tuaregowie, tak?
Tuaregowie na przykład, prawda?
Więc te granice, one są na papierze. Ludzie przemieszczali się w dowolne strony i to zawsze też właśnie organizacjom terrorystycznym bardzo ułatwiało zadanie, dlatego że no, za chwilę się wtopią w zupełnie inną ludność, tak? Łatwo jest im zniknąć przy takich odległościach, zanim nastąpi czas reakcji, no to już jakiś czas minął, tak?
Także no, to są główne te problemy tutaj. I widzimy, że no, odkąd Tuaregowie z Libii się wycofali z powrotem na tereny malijskie, no to ta destabilizacja Libii rozlała się w dół. I póki co no, końca nie widać, dlatego właśnie te państwa teraz trzy, Niger, właśnie Mali, Burkina Faso, zawiązały tą konfederację. Wszyscy wiemy, że no, ona nie będzie na razie stanowiła jakiejś specjalnej przeciwwagi.
Ja tylko przypomnę, że we wszystkich trzech krajach mamy rządy wojskowe, które doszły do władzy w ostatnich latach.
Tak, i one doszły do władzy w ostatnich latach, ale nie tylko dzięki rosyjskim działaniom, nie tylko dzięki ich dezinformacji. Właściwie przed...
No właśnie, jeśli mogę przerwać, bo często jeśli mówimy o wydarzeniach w Afryce, zwłaszcza w ostatnich latach, to od razu pojawia się wątek rosyjski, więc jest pytanie, najpierw był pucz, później Rosjanie, czy odwrotnie? Czy w jaki sposób Moskwa mogła wpływać na te wydarzenia, na te zamachy stanu w tych krajach chociażby?
Tak, to znaczy Rosja w momencie, jak widziała sygnały, że następuje destabilizacja, że te państwa zaczynają być coraz bardziej trawione tym rakiem terroryzmu i było pewne, że to po prostu będzie eskalowało, tak? Zaczęła wykorzystywać sytuację. To jest czysty oportunizm, tak? Widzą, że gdzieś mogą bardzo tanim kosztem uzyskać dostęp do diamentów, uranu, złota, srebra i tak dalej, ponieważ mogliby ochraniać wtedy te kopalnie. I jak taka okazja się nadarzyła, no to momentalnie uruchomiono właśnie całą machinę dezinformacyjną. Zaczęto przekupywać lokalnych różnych urzędników, coraz bardziej wpływać na to, żeby jednak no, było dla nich miejsce, jak dojdzie do puczu. Tak? I jeżeli dochodzi do puczu, to oni ten pucz wspierają po to, żeby był na ich korzyść. Tak? I tak na dobrą sprawę wysiłek tutaj Rosji był naprawdę minimalny. To na ich możliwości no, nie musieli tutaj jakoś specjalnie się wysilać, żeby znaleźć dla siebie jakieś wygodne miejsce u stołu w każdym z tych trzech państw, tak? I co więcej, moim zdaniem Rosjanie tak na dobrą sprawę też liczą, że w przyszłości, gdyby musieli stamtąd wychodzić, tak, bo na wieczność tam nie zostaną, to dzięki temu, że tam są, też będą mogli targować się, tak, z tymi stronami, które będą tam chciały wrócić, czyli na przykład właśnie Stany Zjednoczone, Francja.
No właśnie, skoro mówimy o krajach tak zwanego ogólnie pojętego Zachodu, no to pojawia się pytanie,
Także to jest taka kalkulacja.
Gdzie nastąpił błąd w polityce, no w tym wypadku, w wypadku tego regionu akurat przede wszystkim Francji, ale też widzimy, że i Stanów Zjednoczonych może w trochę mniejszym stopniu, gdzie nastąpił błąd, który spowodował, że demokratyczne władze w tych krajach zostały obalone przez wojskowych, obalone pod hasłem nieskutecznej walki z dżihadystami. I tutaj też od razu oberwało się zachodnim sojusznikom, przede wszystkim Francuzom, no, główny zarzut, że oni sobie nie radzili z tymi dżihadystami, że Rosjanie sobie lepiej poradzą. Z czego ta nieskuteczność francuska w tych ostatnich kilku, kilkunastu latach nawet wynikała, bo przecież tam nawet kilka tysięcy francuskich żołnierzy w pewnym momencie brało udział w tych działaniach przeciwko dżihadystom związanym z Al-Kaidą czy państwem islamskim.
To znaczy przestano postrzegać ten region jako tak ważny jak wcześniej, tak? Stwierdzono, że nie będziemy tam posyłali więcej sił, dlatego że po pierwsze wymagało by to bardzo dużych nakładów, a priorytety są gdzie indziej, tak? W sytuacji na przykład teraz, gdy Francuzi tak na dobrą sprawę praktycznie już niemal całkowicie zostawili ten Sahel, widzimy, że Francuzi zaczynają się rozgaszczać w Azji Centralnej, przykładowo, tak? Także zmienili środek ciężkości. Widzą, że do Afryki nie będzie trudno wrócić, bo w końcu ten konflikt się skończy i siłą rzeczy będzie o wiele łatwiej z nowymi władzami potem jakoś negocjować, rozmawiać. Natomiast okazja, żeby się pojawić silniej w Azji Centralnej, zdarza się o wiele rzadziej i o wiele łatwiej jest tą szansę stracić, przepuścić, tak? Dlatego, że no, kapitał chiński, jeśli będzie tam chciał, to on będzie wszędzie, więc trzeba się tam dobrze pozycjonować, tak? Także widzimy, że tutaj Francja no, musi patrzeć na ten globalny obraz rozwoju sytuacji na świecie. No i wyszło na to niestety, że no Sahel nie jest na liście priorytetów, po prostu. Tym bardziej, że nie wiem, czy Francuzi i Amerykanie chcieliby tak naprawdę brać w czystkach etnicznych udział, bo to do tego by się sprowadzało zasadniczo.
Okej, tak, ale jeśli mówimy już o Amerykanach, no to przecież tutaj ich cele, powiedzmy, tej obecności też militarnej w Sahelu były nieco inne niż francuskie, no bo Francuzi oczywiście, no, były kolonie i chęć utrzymania wpływów, natomiast no, dla Amerykanów to jest ważny region w tej wojnie z tym tak zwanym międzynarodowym islamskim terroryzmem, więc no tutaj jednak pojawia się problem, jeśli na przykład junta w Nigrze wyrzuca Amerykanów z baz, chociażby w Agadez, bardzo ważnej bazy, z której te drony amerykańskie kontrolują właściwie całą Afrykę Zachodnią, no, bo to jednak będzie wpływało na skuteczność walki z dżihadystami. I to też będzie wpływało przecież też na bezpieczeństwo Europy, bo wiemy, że przez Sahel biegną szlaki migracyjne, więc Wracając do Rosjan, czy tutaj też jednak nie pojawia się ten wątek rosyjski? Dlaczego junta w Nigrze miałaby chcieć wyrzucić po prostu Amerykanów, którzy walczą z dżihadystami, a nie reprezentują, powiedzmy, interesów wielkich koncernów, jak w przypadku Francji?
To znaczy, jeśli chodzi o obecność amerykańską, Amerykanie teraz bardziej wydają się skupiać swoją uwagę na Wybrzeżu Kości Słoniowej, który jest kluczowy pod względem przepływów finansowych dla tego całego właśnie regionu, jeśli tego postfrancuskiego, tak? I dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że Amerykanie nie bardzo widzieli tutaj powód, żeby kontrolować siły, które zaczynają być zbyt duże. Jeżeli widzimy rosnące państwo islamskie większej Sahary, jeżeli widzimy, że JNIM, czyli al-kaidowski twór, tak, zaczyna też rosnąć, najprościej w tej sytuacji jest nie tyle co ich kontrolować, zwalczać i tak dalej. O wiele łatwiej będzie po prostu zwracać te grupy przeciwko sobie i jeszcze zmusić Rosjan do podejmowania znacznie większych wysiłków niż gdyby tak naprawdę byli w jednym łóżku z Amerykanami. Generalnie taka sytuacja też byłaby trochę komiczna, że doszło do sytuacji, w której no, jest przewrót, tak, a Amerykanie zostają. Także no,
To tak, ale z drugiej strony no, z historii znamy wiele przypadków też w innych państwach, że akurat brak demokratycznych władz w danym kraju nie do końca musiał Amerykanom przeszkadzać w realizacji polityki bezpieczeństwa.
nie, oczywiście, że nie. To bardziej chodzi o to, że Rosjanie się rzeczywiście tam pojawili, tak? I w tej sytuacji, jak Amerykanie wspierają Ukrainę, żeby walczyła przeciwko Rosji i tak dalej, no bardzo źle by to wyglądało, gdyby po prostu Amerykanie jednocześnie chronili władze, które zostały doprowadzone na szczyt przez Rosjan w jakimś kraju.
Ale to jest, no bo czy w przypadku Nigru faktycznie można mówić, że za tym puczem stali Rosjanie? Przecież to trochę czasu minęło, zanim ci Rosjanie się tam pojawili.
Nie.
Zresztą warto może wspomnieć a propos Rosjan i Amerykanów i spania w jednym łóżku, że kiedy pierwsza grupa rosyjskich najemników pojawiła się w Nigrze, to zostali zakwaterowani w jakimś hangarze dosłownie paręset metrów od obiektów amerykańskich wojskowych, więc to też raczej pewnie nie było przypadkowe ze strony junty właśnie taki gest.
Nie, nie było przypadkowe, ale generalnie rzecz biorąc wiadomo, że wszystkie trzy państwa musiały wziąć sprawy w swoje ręce. Widziały, że ani Francuzi, ani Amerykanie nie mają apetytu na tak duże zaangażowanie. Po prostu. I w takiej sytuacji, no skoro nie chcą im pomóc, no to Kończymy kontrakt, do widzenia. Także tak to wyglądało i oczywiście Rosjanie gdzieś tam zawsze w tle byli, ale się pojawiali dopiero w momencie, kiedy to też tym władzom na miejscu odpowiadało, tak? I teraz na przykład widzimy, że Rosjanie mają spore problemy tak naprawdę, żeby ten ich Afrika Korps tam jakoś bardziej skutecznie, sensownie działał.
Ale chyba nie po to oni tam w ogóle pojechali, prawda, żeby walczyć z dżihadystami.
Nie, nie, oczywiście, że nie. Tylko problem polega na tym, że to dżihadyści walczą z nimi. <laughs>
No tak, trudno uciec.
Tak trudno uciec, no generalnie no to oni znają teren, nie Rosjanie. Więc nie daj Boże, no, kto się wystawi.
No właśnie, jak wygląda sytuacja powiedzmy tak ogólnie militarna, przede wszystkim oczywiście w Mali, tak, bo w Burkina Faso, w Nigrze te siły rosyjskie są póki co jeszcze chyba dość symboliczne. Ale jak to wygląda w Mali, bo tam już Rosjanie nie wiem, od ilu, od 2 lat no, biorą udział w takich dość intensywnych walkach. Jak ta sytuacja teraz wygląda? Bo chyba po tym, jak Tuaregowie zgodzili się ponownie na rozejm, to troszkę ta sytuacja jest spokojniejsza w tym Mali, czy po prostu w mediach tak dużo informacji stamtąd się nie pojawia?
Znaczy przede wszystkim się mało pojawia, dlatego że tam dochodzi do rzezi, tam dochodzi właśnie do ataków też dżihadystów na siły rosyjskie czy na siły rządowe i tak dalej. Ale to wszystko się dzieje bardziej na tym pograniczu trzech państw. Tam dochodzi najczęściej do ataków. Natomiast czym bardziej idziemy w głąb, w górę, tak naprawdę na północ Mali, tym to się rzadziej odbywa. Też tak na dobrą sprawę, jeśli chodzi o nasz wywiad satelitarny, jak mamy zdjęcia i tak dalej, to też nikomu się nie chce siedzieć i sprawdzać, gdzie kto był, kogo zabił i tak dalej. Także jeżeli na miejscu jest informacja zablokowana, no to szczególnie w Mali to ma bardzo mało, mało, mało szansy na to, żeby się wydostał na zewnątrz, tak? Także tak to wygląda. I Rosjanie przede wszystkim właśnie stawiają tutaj na Mali też dlatego, że z Mali można bardzo łatwo kontrolować obydwa państwa, zarówno Burkina Faso, jak i Niger, w jakiś pośredni sposób. Sam fakt, że wybudowano bazę przy lotnisku, no też już świadczy o tym, że oni zamierzają tam raczej zostać na dłużej. I to się wpisuje w plan, prawdopodobnie wpisuje się w plan ustanowienia, znaczy ustanowienia, w sensie wynajęcia na jakiś długi okres bazy morskiej w Tobruku prawdopodobnie w Libii.
No właśnie, przejdźmy do Libii, bo zaczęliśmy...
Nie da się Libii tak naprawdę mieć stabilnej po swojej stronie bez kontrolowania Mali.
Ale też i w drugą stronę to pewnie działa, bo Libia jest bramą właśnie do Sahelu. Przejdźmy właśnie do Libii, bo tak naprawdę Wagnerowcy, teraz już Korpus Afrykański, oni pojawili się tam dużo wcześniej niż w Sahelu, bo wzięli udział w wojnie domowej. Więc może tutaj kilka słów o tym, jak Rosjanie w jakim stopniu są teraz zaangażowani w Libii i tak naprawdę po czyjej stronie stoją.
Znaczy w Libii oni tak na dobrą sprawę stoją po obydwu stronach. <laughs> Dlatego, że mają i odpowiednie przedstawicielstwo właśnie w Trypolisie i też cały czas utrzymują kontakt z generałem Haftarem.
To trochę jak w Sudanie, prawda?
Trochę jak w Sudanie. Dlaczego? Dlatego, że Libia jest jednymi z wrót do Sudanu. Więc między innymi dlatego na południowym wschodzie Libii też jest jedna z baz, która pozwala Rosjanom też właśnie przerzucać siły albo zasoby różne kosztowne, tak, w jedną, w drugą stronę. I Rosjanie bardzo dobrze wiedzą, jak na tej planszy się gra, tej afrykańskiej, to widać. Ale no, ich obecność nie jest czymś, co jest gwarantowane, dlatego że tak długo, jak długo ten konflikt właśnie w Sahelu będzie trwał, tak, z dżihadystami, tak długo Zachód będzie utrzymywał całe wybrzeże zachodnioafrykańskie w ryzach po to, żeby nie doszło do jakiegoś wyłomu. Dlatego, że gdyby doszło do jakiegoś wyłomu, no to te państwa, mimo że nie mają dostępu do morza, nagle mogłyby go zyskać, tak? Dlatego tak strasznie Amerykanie skupili teraz swoją uwagę na wybrzeżu Kości Słoniowej, patrzą na Benin, patrzą na Togo i próbują tutaj to na tyle ograniczać, żeby to nie poszło dalej.
No właśnie.
Bo jak tylko pójdzie dalej, to od razu Chiny zobaczą, że no nareszcie otworzył się Sahel.
No właśnie, bo jeśli właśnie o Chinach mówimy, o Beninie i o Sahelu, no to mamy przecież kwestię chociażby ropociągu łączącego Niger z Zatoką Gwinejską właśnie poprzez Benin. I tam okazuje się, że być może Amerykanie też w to byli jakoś zaangażowani, ale są chyba jakieś poważne problemy z tym transportem ropy dla Chińczyków, którzy, jeśli dobrze pamiętam, to całkiem taką ładną sumkę z góry zapłacili huncie w Nigrze, więc tutaj też jest ta walka o wpływy w tych krajach. Z tego, co ja się orientuję, to chyba też No w Togo Rosjanie są, Togo są dość zainteresowani. Pamiętajmy też o Gwinei, tak? Gdzie też przecież mamy juntę wojskową.
Zgadza się. Zgadza się i wszystkie te państwa, które wymieniłeś, one bardzo też kładą nacisk na to, żeby właśnie eksportować też z własnych złóż coraz więcej, tak? Widzimy, że no najwyraźniej Wybrzeże Kości Słoniowej wie, że swoje bezpieczeństwo będzie musiało opłacać i będzie musiało to opłacać ropą swoją, tak? Dlatego ten włoski koncern Eni tak się bardzo zainteresował w te nowo odkryte złoża, które no, podobno Wybrzeże Kości Słoniowej ma eksportować 3 razy więcej ropy w przeciągu 3 lat. To i tak jest ambitne, nie wiem, czy im się uda, ale tak to wygląda, więc strategia tutaj zachodnia jest bardzo prosta, odizolować ten problem.
A rosyjska jest wręcz przeciwna, czyli wyjście na Zatokę Gwinejską i na Morze Śródziemne, ale też jest ten trzeci kierunek, czyli nad Morze Czerwone.
Wręcz przeciwna, rozlać.
I tutaj już wspominaliśmy o Sudanie, prawda?
Tak, zgadza się. No, w Sudanie póki co ostatnio szala się trochę przechylała bardziej na korzyść strony rządowej, ale to równie dobrze może się szybko odwrócić w drugą stronę. Także no, zobaczymy, jak to się dalej tutaj rozwinie. RSF z siłami rządowymi tam może bardzo długo walczyć. Pomimo nawet tej przewagi, którą ostatnio armia zyskała. Ale wschód kraju, przepraszam, jest w zasadzie spokojny, tak? Także do Morza Czerwonego, do portu można tam eksportować niemal wszystko, co jeszcze nie dostało się w kontrolę RSF-u.
Tutaj gwoli też jeszcze wyjaśnienia, RSF to jest formacja paramilitarna, która wchodziła w skład junty wojskowej i ponad rok temu jakby regularne wojsko pokłóciło się właśnie z RSF i mamy teraz krwawą wojnę domową. Wspomniałeś o tym dostępie do Morza Czerwonego. Ja wspomniałem o tym chwilę wcześniej w kontekście też tych ambicji rosyjskich wyjścia nad Atlantyk i nad Morze Śródziemne, no bo tutaj też są chyba dość zaawansowane te rozmowy w sprawie instalacji rosyjskiej bazy wojskowej w Port Sudanu właśnie w Sudanie. Jak tutaj Rosjanie się odnajdują w konflikcie, bardzo krwawym konflikcie pomiędzy właściwie dwoma sojusznikami Moskwy?
Idealnie, dlatego że mogą obydwie strony cały czas rozgrywać przeciwko sobie, z obydwoma stronami mogą rozmawiać i można powiedzieć, że tutaj w zasadzie Rosja bardzo podobnie się zachowuje do organizacji terrorystycznych. Dlaczego? Dlatego, że wszędzie tam, gdzie jest niestabilnie, gdzie jest konflikt, oni się nagle pojawiają. Dlatego, że wówczas Po pierwsze, mogą cały czas grać na argumencie antykolonialnym, choć sami zachowują się też jak koloniści. Tak?
No tak, ale nie ma tej tradycji kolonialnej, też inaczej są postrzegani w Afryce, też tam nie, no właśnie.
Znaczy, no, tam nie mają. No, ale za jakieś 100-200 lat można będzie tak napisać podręczniki historii, że to był kolonializm. Tylko trochę innego kalibru niż w Eurazji. Więc dla nich to jest sytuacja idealna. Mogą z obydwiema stronami współdziałać i żadna nie będzie mogła przeciwko temu nic zrobić. I mogą czerpać o wiele większe zyski za o wiele mniejszy koszt. Także to głównie o to chodzi. No, dla Zachodu ważne jest, żeby były władze cywilne lub jakiś watażka, który no, przywdział przynajmniej chociaż te szaty cywilne lub jest na tyle ugodny, że ta współpraca jakoś się układa. I żeby to wszystko jakoś no, nie było w miejscu, gdzie są walki, dlatego że u nas koszt wtedy z tym związany narasta, tak? No to jest no, taka sytuacja, w jakiej żyjemy.
A mam, wracając jeszcze do Sahelu, ale tej zachodniej części, od której zaczęliśmy rozmowę i od dżihadystów, skąd w ogóle jest to zjawisko takiego radykalnego, zbrojnego właśnie islamizmu akurat w tej części Afryki? Bo przecież mówimy nie tylko o tych formacjach związanych z Al-Kaidą czy państwem islamskim, działających powiedzmy na trójstyku Burkina Faso, Nigru i Mali, ale przecież mamy też problem w basenie jeziora Czad, mamy przecież Boko Haram w Etiopii. Skąd właśnie, dlaczego akurat w tej części Afryki jest tak rozwinięty radykalny islamizm i dlaczego, ja wiem, częściowo odpowiedziałeś na to pytanie, kwestia kontroli nad terytorium, ale czy to jest jedyny powód, dla którego władze centralne, nawet przy pomocy kiedyś Francuzów, Amerykanów, sił ONZ, sił innych państw afrykańskich, teraz Rosjan, wciąż sobie nie mogą z tym poradzić?
Pomijając rozległość terenu, to tutaj też przez to, że jest tak rozległy, łatwo jest się przemieszczać, tak? Ale czynniki są dwa. Bieda i desperacja. Ci ludzie, żeby przeżyć na tym terenie Sahelu, który okresowo potrafi bardziej pustynnieć, tak? Muszą też między sobą często walczyć ci koczownicy, tak?
Czy tutaj kwestie też etniczne?
Etniczne mają bardzo duże znaczenie. Był pomysł, żeby stworzyć wielki zielony mur, który by zahamował tą tamę właśnie rozwijającej się w dół Sahary, ale no, zmiany klimatyczne czasami są po prostu nieodwracalne, są poza naszą kontrolą, być może poza nawet naszym wpływem, kto wie.
I ci ludzie zwyczajnie walczą o byt. Jeżeli zaczynają walczyć, zaczynają się waśnie etniczne i tak dalej, to potem rekrutowanie ludzi z takiej puli jest o wiele łatwiejsze, bo mamy, nie wiem, nastolatków, którym wybito połowę rodziny. Ta połowa rodziny, która przeżyła, utrzymuje tych nastolatków, ale no nie bardzo ma jak ich wyżywić. No trudno, to ich się odda. Ja sam jak się wychowywałem w Nigerii, widziałem sytuacje, w których były dzieciaki, które pracowały, musiały pracować i pracowały nie dla swoich ojców, tylko dla kogoś tam, były oddawane po prostu. Także niewolnictwo tam w pewnym sensie no, dalej istnieje i zawsze będzie istniało prawdopodobnie.
Czyli co, krótko mówiąc, no raczej jakby tak spojrzeć w przyszłość troszeczkę i spojrzeć na ten Sahel, szerzej pojmowany od, powiedzmy, od Mali aż po Sudan, to raczej te prognozy nie są zbyt optymistyczne. Czy jest w ogóle szansa, czy w ogóle Zachód ma w ogóle jakiś pomysł na jakąś strategię, jakiś powrót do Afryki? No bo widzimy, że mamy Rosjan, mamy Chińczyków, ale przecież jest też coraz więcej informacji o aktywności Turcji, Iranu, Emiraty Arabskie chociażby. Czy to nie wygląda tak, że Zachód tak jakby już w tym momencie przegrał taką geopolityczną walkę o Afrykę, o której no, niektórzy mówią, że to jednak jest kontynent przyszłości ze względu na potencjał ludnościowy i zasobów naturalnych. Czy jest tutaj światełko gdzieś w tunelu, że te tendencje, które widzimy od dobrych paru lat, mogą się zmienić?
Jest, ale to nie jest światełko, do którego droga prowadzi, taka droga prowadzi, o której my byśmy chcieli usłyszeć, bo prawdopodobnie, mam nadzieję, że się mylę, ale przyszłość Afryki będzie musiała być po prostu wykuta w wojnie. Bardzo dużo krwi będzie musiało być przelanej, bo to Afryka musi walczyć o swoją geopolityczną przyszłość. Chiny, Stany Zjednoczone, ONZ, możemy tam przychodzić z ogromnymi pieniędzmi, możemy tym ludziom, państwa próbować pomagać budować infrastrukturę, rolnictwo, szkolnictwo, to wszystko, ale w momencie, jeżeli przeciwko człowiekowi tak naprawdę zaczyna walczyć planeta, bo powiedzmy, że jest zmiana klimatu, tak? No to nie ma siły, która by była w stanie to opanować wszystko. Ludzie zaczynają migrować, ludzie zaczynają przemieszczać się do miast, na północ, do Europy też, tak.
Do Europy.
Europa w ogóle, jeżeli to tak dalej pójdzie, będzie bardzo, bardzo miała duży problem, będzie bardzo dużym przegranym, bo zacznie się destabilizować Tunezja, Algieria teraz też zaczyna coraz bardziej się tak zastanawiać, czy nie pójść jednak w turystykę, nie otworzyć się bardziej na zachód, tak, bo muszą jednak mieć więcej pieniędzy na zabezpieczenie tego wszystkiego.
Więc prawdopodobnie wszyscy już chyba zrozumieli w końcu, że no niestety w Europie przetoczyło się tyle wojen, wymordowano tyle milionów istnień przez tyle wieków, no ale taki był koszt postępu, taki był koszt powstania nowoczesnych demokracji, takich gospodarek. Stany Zjednoczone przecież też nie zbudowały swojej potęgi na pluszowych misiach, tak, tylko...
Czyli mówiąc krótko, Afryka, która generalnie można powiedzieć, że cieszy się niepodległością, oczywiście to jest mnóstwo różnych państw, od 70 lat, 60 lat, czyli czeka ją jeszcze długi proces jakby wykuwania tej swojej takiej dobrej przyszłości. No, ale to znaczy, że pewnie jeszcze nieraz będzie okazja do Afryki wrócić w jakichś kolejnych odsłonach Punktu Zapalnego. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Naszym gościem był pan Łukasz Przybyszewski. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.